Moi drodzy, gromadzimy się tak w szczególnej sytuacji, bo oto ten rok jest tak bardzo ważny w naszej ojczyźnie. A teraz mamy szczególną uroczystość, setna rocznica narodzin świętego Jana Pawła II. Cieszę się, że starostwo na ten czas przygotowało właśnie takie miejsce kultu czci świętego Jana Pawła II, że to miejsce poświęcimy. Pobłogosław ten obraz i to miejsce świętego Jana Pawła II. Powierzmy również za świętym Janem Pawłem II wszystkie nasze sprawy osobiste, powierzmy problem pandemii, powierzmy problem wyborów w naszej ojczyźnie, bo to jest nasza przyszłość. To jest bardzo ważna sprawa, nie można tego lekceważyć. Dużo sił i zdrowia życzę. Nie dajcie się.
Jest to bardzo miła uroczystość, ponieważ obchodzimy 100. rocznicę urodzin Jana Pawła II i my jako zarząd, starostwo chcieliśmy to bardzo zaakcentować, że cały czas myślimy, że cały czas jesteśmy wierni temu, co przekazywał nam Jan Paweł II, już święty Jan Paweł II. Zakupiliśmy jako zarząd Starostwa Powiatowego we Włoszczowie obraz i przekazaliśmy go tutaj do starostwa. On później, bo ten obraz będzie miesiąc czasu tutaj na korytarzu w tym poświęconym miejscu stał, będzie się palił znicz, będą kwiaty przez cały maj. Później w okresie, kiedy już ten obraz stąd zostanie zawieszony i na sali konferencyjnej i tam będzie już na stałe wisiał tutaj w starostwie. Oprócz tego ogłosiliśmy konkurs, ogłaszamy konkurs ogólnopolski. Zapraszamy wszystkich do udziału w konkursie. Jest to konkurs plastyczny. Ja bardzo serdecznie zachęcam wszystkich Polaków, którym była bliska osoba Jana Pawła II, do wzięcia udziału w naszym konkursie. Później ze wszystkich prac chcemy zrobić przepiękną wystawę i pokazać wszystkim naszym mieszkańcom.
Myślę, że jest to piękne przedsięwzięcie, które w należyty sposób upamiętni osobę wielkiego Polaka, jakim bezsprzecznie był wielki Jan Paweł II.